Dzisiaj wiemy, że 95% raka gruczołowego szyjki macicy spowodowana jest bezpośrednio infekcją właśnie tym wirusem. Więc czystą głupotą wydaje mi się niepostawienie bariery tam, gdzie możemy zrobić to w prosty i bezpieczny sposób.
Dzień dobry. Dzisiaj ze mną jest ginekolog, położnik Filip Dąbrowski. Na co dzień pracujesz gdzie?
Na co dzień pracuję w Uniwersyteckim Centrum Zdrowia Kobiety i Noworodka przy warszawskim Placu Starynkiewicza.
A przed Wami Ania Ślusarczyk. Od 20 lat prowadzę portal babyboom.pl, a na co dzień znajdziecie mnie na forum jako Anieslu. Szczepienia HPV. Bardzo duża dyskusja, szczepić, nie szczepić, jakieś plotki pod tytułem, że to szczepionka niebezpieczna, a jednak bardzo wielu lekarzy rekomenduje. Dlaczego warto szczepić?
Jeżeli możemy zapobiec jakiemuś problemowi, powinniśmy to robić. Dzisiaj wiemy, że 95% raka gruczołowego szyjki macicy spowodowana jest bezpośrednio infekcją właśnie tym wirusem. Więc czystą głupotą wydaje mi się niepostawienie bariery tam, gdzie możemy zrobić to w prosty i bezpieczny sposób.
U części osób wątpliwości budzi to, że należy szczepić małe dziewczynki.
Szczepionka zatwierdzona jest od 9 roku życia. Faktycznie powinniśmy szczepić dzieci, powinniśmy szczepić osoby, które jeszcze nie rozpoczęły życia płciowego, jeszcze nie miały dużego ryzyka na zakażenie się tym wirusem. Później szczepienie jest o wiele mniej skuteczne. Nie oznacza to, że te 9, 12, 14-letnie dzieci powinny rozpocząć życie płciowe. Absolutnie nie.
No jasne.
Ale powinny być zabezpieczone przed tym, co może się wydarzyć w przyszłości.
Czy można powiedzieć, że taka szczepionka w 100% ochroni nas przed rakiem szyjki macicy?
W 100% nie, ale ponad 90%. Dzisiaj wiemy, że zdecydowana większość raków szyjki macicy wywoływana jest infekcją jednym z typów wirusa HPV. Obecnie najlepsze szczepionki chronią nas przed 9 najbardziej wirulentnymi, najczęściej występującymi typami, które powodują rak. Pozostaje kilka procent ryzyka, że zarazimy się innym typem wirusa, przed którym ta szczepionka nas nie ochroni.
Wiem również, że powinny się szczepić kobiety, które już rozpoczęły współżycie płciowe.
Zdecydowanie tak. Takim podstawowym wskazaniem do wykrywania czy szukania wirusa HPV u dorosłych kobiet są podejrzane zmiany na szyjce macicy, czy to widoczne gołym okiem, czy te, które widzimy w cytologii. Takie pacjentki powinny oznaczyć sobie status nosicielstwa. Jeżeli tego wirusa nie mają, zdecydowanie powinny się przed nim zaszczepić.
Czyli jeżeli wirusa mają, no to już się nie szczepią, bo to jest za późno.
Ale zanim się zaszczepią, powinny wykonać badanie, żeby wiedzieć, czy go mają, czy nie.
Mniej więcej tak, chociaż sytuacja jest odrobinę bardziej skomplikowana. Pamiętajmy, że wirus brodawczaka ludzkiego, czyli wirus HPV, podobnie jak inne drobnoustroje, wirusy, bakterie, może być eliminowany z naszego organizmu.
Czyli nasz organizm sam sobie poradzi ze zlikwidowaniem go, tak? Dobrze rozumiem?
Tak, pamiętajcie, że HPV to nie wyrok, ok? Jeżeli jesteście młodą, zdrową kobietą, jest duża szansa, że wasz organizm zwalczy tego wirusa w przeciągu mniej więcej roku, półtora. Czyli nawet jeżeli był u was wykryty ten wirus, warto zrobić ponowne oznaczenie za mniej więcej rok, półtora. Jeżeli był u was nieprawidłowy wynik cytologii, nie należy panikować, to nie znaczy, że zaraz będę miała raka, to znaczy, że muszę być pod dokładną kontrolą. W mniej więcej 70% takie zmiany potrafią same zniknąć, czy po niewielkim leczeniu przeciwzapalnym właśnie w ciągu roku.
A jak wygląda badanie, które nas kwalifikuje do zaszczepienia?
Szczepionka przeciwko wirusowi HPV jest bardzo bezpieczna. Nie ma w niej żywych wirusów, są tam tylko specyficzne białka, konkretnie białko L, bardzo podobne do kapsydu wirusa HPV, czyli nie ma możliwości zakażenia się czy infekcji tym wirusem w czasie szczepienia. Jeżeli jesteśmy zdrową osobą, nie mamy wysokiej gorączki albo ciężkiego stanu zapalnego, możemy się zaszczepić. Także kwalifikacja tutaj jest bardzo szeroka.
Za jakie nowotwory jest odpowiedzialny wirus HPV?
Wirus HPV jest odpowiedzialny za szereg chorób nowotworowych. Tą, o której wszyscy wiemy, czyli rak szyjki macicy, ale także rak odbytu, rak nosogardzieli czy krtani, a także rak penisa u mężczyzn.
No właśnie, bo również mężczyźni powinni się szczepić, prawda?
Zdecydowanie tak. Mężczyźni o wiele rzadziej chorują na choroby związane z wirusem HPV, bo pamiętajmy, że to nie tylko rak, ale także brodawki płciowe, które nazywane są potocznie kłykcinami, spowodowane są właśnie obecnością tego wirusa. Mogą wystąpić także u mężczyzn i mężczyźni także powinni się na niego szczepić.
Ale mogą to robić już też chłopcy, bo nie wiem, czy tutaj u dziewczynek jest 9-12 lat, a u chłopców jaki to powinien być wiek?
Tak, tak. Tak naprawdę podobny wiek. Jeżeli mówimy o profilaktycznym szczepieniu dzieci, powinno być to przed rozpoczęciem ich życia seksualnego. Także szczepieniu powinny być poddane zarówno chłopcy, dziewczynki w młodym wieku. Czy będzie to 9 lat, czy 11, nie ma tu dużej różnicy. Ich układ odpornościowy jest już odpowiednio rozwinięty, aby taką szczepionkę przyswoić i odpowiednio użyć jej do obrony organizmu.
Złośliwi powiedzą, że wiek jest tylko liczbą. Tutaj faktycznie tak jest. Więc czy to będzie 10, 11 czy 15 lat, jest to dobry moment.
Z tego, co czytałam, badania pokazują, że w Australii, gdzie te szczepienia zostały rozpoczęte na szeroką skalę i chyba już od 10 lat, jak nie dłużej są prowadzone, rzeczywiście zauważono znaczny spadek zachorowań na raka szyjki macicy i wygląda, że Australia będzie pierwszym państwem, gdzie być może ten rak przestanie istnieć.
Nie tylko państwem, całym kontynentem. To wspaniałe wiadomości.
No tak.
Kiedy przeczytałem doniesienia z Australii, było mi aż trudno uwierzyć, jak doskonale tamtejszy program eradykacji wirusa HPV sobie z tym poradził. To doskonały przykład, który pokazuje, że rak szyjki macicy może być kolejną chorobą, którą odeślemy do lamusa, tak jak polio czy epidemię tyfusu, prawda? Mam nadzieję, że za 30 lat rak szyjki macicy zostanie już tylko w podręcznikach medycznych.
I dlatego ja mam taką radę dziewczyny od siebie, jako kobieta, że warto się zaszczepić, dlatego że rak szyjki macicy w Polsce jest wykrywany.
Zdecydowanie za późno. Kobiety w Polsce zbyt rzadko zgłaszają się do lekarza, zbyt rzadko wykonują cytologię, czy właśnie badania w kierunku wirusa HPV.
Czyli pomyślcie o tej szczepionce jako po prostu o profilaktyce, a także takim ubezpieczeniem na zdrowie, a nawet nie na zdrowie, tylko na życie.
W zasadzie tak.
Czyli co? Szczepimy się.
Szczepimy się.
I panów też zapraszamy na szczepienia.
Tak, pamiętajcie o tym, bo panowie nie tylko sami mogą zachorować, ale też przenoszą wirusa na swoje partnerki. Także jeżeli chcecie zadbać o siebie i o swojego faceta, zagnajcie go do lekarza.
Panowie i panie, zapraszamy na szczepienia. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.